Witajcie kochani, z tej strony Ela, Pani Organizator. Zapraszam Was na czwartą część cyklu Jak wybrać odpowiednie miejsce na organizację wydarzenia życiowego. Mieliśmy za sobą trzy części. W ostatniej mówiłam o takich ważnych rzeczach, które należy wziąć pod uwagę, jeżeli zdecydowaliśmy się, żeby to impreza nasza, ważne wydarzenie, jubileusz było właśnie u nas w domu. A dzisiaj chciałabym, żebyśmy zajęli się wynajętym miejscem. Cokolwiek to znaczy, jeżeli decydujemy się na restaurację, to żeby było to restauracja, jeżeli decydujemy się na to, że będzie to sala i my zamawiamy catering, to trzeba wtedy też, słuchajcie, zrobić. Jeżeli chodzi o restaurację, to zachęcam Was do tego, żebyście sprawdzili, co tak naprawdę macie w cenie. Dowiedzieli się, czy możecie na przykład dostarczyć jakieś swoje wyroby, jeżeli macie sprawdzoną cukiernię, czy mogą to być Wasze ciasta, czy może to być Wasz tort. Jeżeli chcecie jakiś konkretny, bo macie taki swój ulubiony, czy jeżeli będziemy mieć jakieś wino, czy jakiś alkohol, to czy będziecie musieli zapłacić tak zwane korkowe, czyli za każdą po prostu, czasami restauracje za każdą wódkę, czy każde wino, czy za każdy inny alkohol doliczają dodatkową, za każdą butelkę doliczają dodatkową jakąś opłatę. Także zobaczcie, co tak naprawdę macie w cenie, jakie jedzenie, czy napoje są w cenie, bo czasami są napoje takie, że tylko jest woda, a wy będziecie chcieć mieć dodatkowe, to wtedy jaka jest opłata? Czy będziecie mieć kawę, herbatę do, że tak powiem, do woli, czy będzie serwowana i tylko do na przykład jakiegoś deseru, więc to każdą z tych aspektów warto jest, o każdą z tych aspektów warto jest zapytać restauracje, z którymi po prostu chodzicie i się spotykacie, jeżeli chodzi też o cenę, bo może być tańsza restauracja, ale mieć mniejszy, jakby mniej zawarte w tej cenie, może być ciutkę droższa cena, ale jak się podliczy tamtą z dodatkowymi opłatami, bo takie rzeczy byśmy chcieli, no to już na przykład wychodzi drożej. Jeżeli chodzi o restaurację, ważna rzecz to jest pytanie i na przykład jeżeli to są komunie, czy jeżeli to nawet są chrzciny, czy jakiś roczek, czy będziemy, czy jakiś jubileusz, czy będziemy w tej na przykład, czy to będzie sala, która jest specjalnie dla nas przeznaczona, czy będziemy dzielić tą salę z 10 innymi dziećmi, które w tym samym czasie też świętują uroczystość komunii, bo to też ma wpływ na to, jak potem w takiej sali nam się siedzi z naszymi rodzinami, czy to po prostu będzie oddzielane parawanami, czy nie będzie oddzielane parawanami. Wiele takich sal dużych, często nawet weselnych, robi tak właśnie w sezonie komunijnym, że oddzielają parawanami gości i pytanie, no właśnie, czy Wam się to odpowiada, czy Wam to nie odpowiada. I czy może czasami po prostu jest jakaś inna sala, w której będziemy sami, mniejsza, Być może trzeba do niej ciutkę dopłacić, albo nawet niekoniecznie, ale warto też o to jest pytać, bo to jest ważna kwestia. I jeżeli na przykład pytamy o menu, czy będziemy mogli sobie wybrać, czy będzie menu, które na przykład jest tylko menu komunijnym w danym dniu, jeżeli jest 10 tam powiedzmy rodzin w danym miejscu, no to wtedy to będzie całość będzie miało to samo menu, czy będzie trzeba dodatkowo dopłacać za nasze osobne menu. To są takie istotne kwestie, które według mnie trzeba wziąć pod uwagę. I kolejna kwestia to jest na przykład też jeżeli chodzi o już salę wynajętą, którą wynajmujemy i catering. Tu z reguły możemy liczyć na to, że będziemy sami, więc to jest dla mnie też plus trochę takiej sali, bo zwykle po prostu ją mamy tylko i wyłącznie na wyłączność. Czasami koło takich, no i pytanie, czy jest tam jakiś ogród, czy jest jakieś miejsce, gdzie możemy po prostu posiedzieć na zewnątrz, czyli może jest gdzieś niedaleko jakiś plac zabaw. I co tak naprawdę będziemy chcieli tutaj w tym cateringu zamówić, czy będzie po prostu, ile ta sala faktycznie kosztuje, czy to jest tylko wynajęcie, czy to jest jeszcze kwestia tych zużytych mediów. Także takie dodatkowe koszty trzeba wziąć pod uwagę, no i kwestia tego, jak to organizacyjnie, tak? Kiedy trzeba przyjechać, kiedy trzeba zdać klucze, jak wygląda sam odbiór, ile to zajmuje czasu, żeby było jasne, ile jest, czy tam wystarczające, czy musimy całą zastawę przywieźć, czy tam jest odpowiednia ilość zastaw, bo to zależy, jakie są sale, różne są moje doświadczenia, także o to wszystko trzeba dokładnie wypytać. No i to też jakby, no, to wy decydujecie, porównujecie, co byście chcieli, czego potrzebujecie, czy chcecie być sami, czy po prostu nie przeszkadza Wam to, że będzie towarzystwo innych osób, innych rodzin, ale fajnie jest mieć taką świadomość, że często jest tak, że to naprawdę w tych dużych salach weselnych to jest kilka, jeżeli nie kilkanaście takich komunijnych na przykład uroczystości w jednym miejscu i to jeżeli na przykład też może czasami być męczące. Także jest co robić, jest co planować, zastanawiać się, chodźcie przygotowani, chodźcie z kartką z jakimiś takimi gotowymi pytaniami, które chcecie w każdym miejscu, które odwiedzacie, wziąć pod uwagę, żeby móc to potem fajnie porównać. Zatem wybierajcie i zastanawiajcie się, żeby wybrać takie najfajniejsze i najbardziej dla Was dostosowane miejsce, bo pamiętajcie, że to nie ma być coś dla kogoś obok, tylko że to chodzi o to Waszą uroczystość i to Wy tu jesteście osobą decydującą, która jest najważniejsza. Do dzieła!